Godzina 18, zatem rozpoczynamy Wolne Głosy w Telewizji Republika. Antoni Trzmiel, kłaniam się Państwu w imieniu całej ekipy, a zaczynamy tradycyjnie od naszej sondy. Dziś pytamy, czy wyższe zarobki lekarzy powstrzymałyby emigrację tej grupy zawodowej. Kto z Państwa uważa, że to jest słuszne rozwiązanie, by podnieść płace, zwłaszcza młodym lekarzom, prosimy o SMS o treści 1. Kto z Państwa jest przeciwnego zdania, że Polska Służba Zdrowia tego może jeszcze nie wytrzymać, prosimy o SMS o treści 2 na numer 72 075. Pytanie ważne, bo zmiany w polskiej medycynie się toczą. Dziś, przypominam, poleciały głowy prezesa i zastępcy Narodowego Funduszu Zdrowia. Więcej na ten temat na naszym portalu telewizjarepublika.pl. Tam także regulamin naszej sondy SMS-owej, jak zawsze dostępny, z informacją jak zawsze dostępną, że tylko 2 zł i 46 groszy kosztuje głos w tej sondzie SMS-owej i to do tego z podatkiem VAT. W studiu zaś witam moich pierwszych gości, panią Jadwigę Kłapą-Zarecką, Krzysztofa Ostaszewskiego i
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Filipa Płużańskiego, lekarzy. No to muszę zapytać państwa, reprezentujecie wszyscy Porozumienie Rezydentów. Cóż to takiego jest lekarz rezydent, bo nie dla wszystkich to jest jasne.
Lekarz rezydent to jest człowiek, który skończył 6 lat studiów medycznych, 13 miesięcy stażu podyplomowego, zdał egzamin, który daje mu pełne prawa wykonywania zawodu lekarza i rozpoczął specjalizację w trybie rezydentury, czyli dostał się na takie szkolenie, na którym dostaje pieniądze od państwa, tak można powiedzieć. To jest tak zwana rezydentura, ale jeszcze są...
W szpitalach publicznych, czyli normalnie leczący lekarz praktykujący.
Tak. W szpitalach i przychodniach oczywiście też opieki zdrowotnej, tak? To zależy gdzie i zależy jaka specjalizacja oczywiście. I taka rezydentura trwa od 4 do 6 lat w zależności od tego, jaka to jest specjalność. Ale lekarze, którzy robią specjalizację, mogą też robić nie tylko w trybie rezydentury tą specjalizację, też w ramach takiego etatu ze szpitalem to się zdarza rzadziej i w ramach wolontariatu, jeżeli tej rezydentury zabrakło.
Często brakuje rezydentury? Często trzeba być wolontariuszem po tak ciężkich studiach?
Tak, możemy tutaj operować od razu na konkretnych liczbach, żeby każdy mógł sobie wyrobić sam zdanie na ten temat, żeby go nie narzucać.
Świetnie.
Słowem do powiedzenia, w tej chwili w kraju jest 130 tysięcy lekarzy czynnych zawodowo. Lekarzy, nie liczę lekarzy dentystów, z czego około 23 tysięcy to są lekarze w trakcie specjalizacji i z czego z tych 23 tysięcy około 60% lekarzy jest na rezydenturze, czyli odbywa specjalizację w trybie rezydenckim.
No to pytanie powracam, bo patrzę na Państwa tabelę uposażeń, na Państwa fragment życia, najistotniejszy fragment życia chyba, kiedy się zakłada rodziny, kiedy się człowiek próbuje ustabilizować, kiedy po latach wyrzeczeń, bo przecież na medycynę to człowiek się chyba wybiera już gdzieś, no przynajmniej w połowie liceum, jak nie, musi przysiąść mocno fałdów, żeby poświęcić się temu. To jak to wygląda od tej bardzo materialnej, ale potrzebnej dla normalnego funkcjonowania strony, panie doktorze?
Przede wszystkim tak naprawdę lekarz rezydent ma dosyć ograniczone możliwości, jeśli chodzi o zarobkowanie właśnie w ramach swojej pensji, tak, tej z ministerstwa. To jest na rękę około 2200 zł, tak, nieco ponad. Tak. Wszystko zależy też od roku rezydentury, wszystko zależy od długości rezydentury. Część rezydentur jest, część specjalizacji jest w zasadzie wyznaczana jako te specjalizacje deficytowe i one są nieco lepiej wyceniane, tak, przez ministerstwo.
Niemniej obracamy się w kwotach rzędu od 13 do 16 zł netto za godzinę pracy. To jest wynagrodzenie lekarzy w trakcie specjalizacji rezydentów, chociaż lekarze w trakcie odbywających specjalizację w trybie pozarezydenckim te wahania oscylują raczej od tej kwoty w dół, tak? Czyli są jeszcze gorzej opłacani często, bo są na przykład jeżeli są opłacani, bo odbywają specjalizację albo na przykład tak zwanego wolontariatu, czyli otrzymają wynagrodzenie 0 zł, albo dosłownie jakieś szczątkowe typu 1/5 etatu.
Jeżeli są opłacani, w ogóle. Jeżeli w ogóle są opłacani.
To z czego żyją ci lekarze, państwa koledzy?
Więc znaczy ci koledzy, których osobiście znam, zresztą z najbliższego mojego otoczenia, z czasów studiów, wykonując normalny etat, którym nie tylko są oczywiście 120 godzin miesięcznie, tam do tego dochodzą również dyżury, do tego muszą, żeby... A w ogóle to jest tak, że jeżeli jest się na wolontariacie, jeszcze trzeba zapłacić sobie za ubezpieczenie, tak? Więc to oczywiście jest się na minusie.
Żeby móc korzystać z pomocy lekarskiej.
Więc w ogóle po całym miesiącu pracy tak de facto jest się na minusie, więc żeby z tego minusa wyjść na plus, trzeba brać dodatkowe dyżury i pracować po prostu popołudniami i wieczorami, co wiąże się no, z gigantycznym tak naprawdę wyrzeczeniem i jest no, straszną ujmą i straszną stratą dla rodziny.
Dodajmy do tego jeszcze, że lekarze szkolący się wydają również my wydajemy bardzo dużo z własnej kieszeni na szkolenia dodatkowe.
No właśnie.
Szkolenia, podręczniki, to są, mówimy tutaj o kwotach często wielokrotnie przekraczających miesięczną pensję. Przykładowo tygodniowy kurs USG kosztuje około 2000 zł. I żeby uzyskać certyfikację, należy takich kursów odbyć co najmniej kilka.
Więc mówimy o nakładach dla rezydenta, który dostaje.
I te pieniądze nie są zwracane, rozumiem, z budżetu państwa, z funduszu szpitali.
Nie, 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 nie. Mówimy o prywatnych kursach za prywatne pieniądze, tak?
W kursach czy podręcznikach, tak jak na przykład jeśli chodzi o ortopedię, taki teraz wyszedł nowy podręcznik ortopedii Campbella. Jeden tom czterotomowej grubej książki kosztuje 600 zł. Tak? Czyli mamy 4 tomy. To trzeba jakoś w tym budżecie dopiąć.
To wracam do pytania. To jak sobie państwo radzicie, żeby to się zamknęło?
Zacznijsz ty.
Przeciętnie, znaczy <laughs> mówiąc od ekstremów w dół, <laughs> są lekarze, którzy potrafią pracować nawet 300 godzin w miesiącu, żeby w jakiśkolwiek sposób w ogóle dopiąć budżet.
Przepraszam bardzo, a państwo doktorzy, wytłumaczcie mi, jak można pracować 300 godzin w miesiącu i utrzymać poziom.
Mówimy tutaj o sytuacji, kiedy ktoś po prostu bierze 4 albo 3 dyżury w tygodniu, czyli po dyżurze idzie do pracy, wraca po pracy, idzie spać, następnego dnia idzie na dyżur, po dyżurze zostaje znowu rano w pracy, idzie spać, czyli tak generalnie dom traktuje jako hotel, w którym śpi.
Ludzki organizm w tym wieku jest to w stanie robić, dobrze, to jest utrzyma zdrowie psychiczne, utrzyma to zdrowie i zdolność podejmowania decyzji o życiu i śmierci?
Na pewno nie. To znaczy ten problem zauważono już w Europie Zachodniej, nawet u nas w Polsce. Tak? Dlatego ustawowo czas pracy lekarza jest normowany. Tak? My mamy czas pracy, przynajmniej teoretycznie, ograniczony do 48 godzin w tygodniu, łącznie z dyżurami. To jest jakby, to wyniknęło też z porozumień z innymi państwami w ramach Unii Europejskiej. Z tego wyniknęło to ograniczenie. To, co ciekawe, to w ankiecie jedna z odpowiedzi, czy służba zdrowia wytrzyma, tak, na dodatkowe nakłady, bo to jest też jakby podstawa odpowiedzi na te problemy. W Unii Europejskiej, znaczy moim zdaniem nie tyle wytrzyma, co nie wytrzyma, jeśli tych dodatkowych nakładów nie będzie. W Unii Europejskiej średnia wydatków na osobę na rok, na służbę zdrowia, to jest około ponad $3400 rocznie. W Polsce połowa tego. I biorąc pod uwagę aspekty makroekonomiczne, ceny leków nie różnią się zbytnio między Polską a Niemcami. Tak? To jest około 1,4% PKB wydaje Polska i tyle samo wydają Niemcy. Jakby w Polsce mamy to w ten sposób skonstruowane, że tak naprawdę oszczędza się na pracy nie tylko lekarzy, ale generalnie personelu medycznego.
Dlatego mamy coraz starszy biały personel, coraz starsze położne, bo młodsze wyjeżdżają. To także dotyczy lekarzy. Lekarzy tuż po studiach, wśród moich przyjaciół, gro ludzi, którzy wybrało medycynę, leczy pacjentów w Danii, w Skandynawii, w Stanach Zjednoczonych. Państwo chcecie zostać?
Czy w Niemczech, czy w Anglii. Szczerze mówiąc, ja byłam przekonana, że wyjadę. Do momentu, kiedy poznałam mojego męża i po prostu mąż zaciągnął <laughs> mnie tutaj i też zresztą tutaj tak w ten sposób znalazłam się w okolicach Warszawy.
I szczerze powiem, że gdyby nie to, że mam męża, który nie jest lekarzem i mamy dobrą sytuację materialną, nie wahałabym się, wyjechałabym. Dlatego ogromnie podziwiam tych ludzi, którzy są, tak jak nie wiem, na przykład Krzysiek jest głową rodziny, ma jedno dziecko, drugie w drodze.
Gratulujemy.
Jest tak i no, spoczywa na nim ta ogromna odpowiedzialność zarobienia na rodzinę, tak? Więc podziwiam tych ludzi, takich jak Krzysiek i inni faceci w naszym porozumieniu rezydentów, mężczyźni, którzy zdecydowali się tu zostać i walczyć o poprawę naszej sytuacji.
Ile osób zostaje, a ile osób z pani rocznika wyjechało?
Z mojego rocznika, szczerze mówiąc, zbyt krótko, zbyt mało czasu upłynęło od momentu przeze mnie ukończenia studiów, żebym umiała udzielić odpowiedzi na to pytanie. Natomiast nie wiem, jak...
No, wracając do liczb.
Rozumiem, panie doktorze, że liczy pan bardziej na to, żeby móc utrzymać rodzinę z 500 zł plus niż <laughs> ze swojej pracy.
<laughs>
O paradoksie.
Wracając do liczb, tak, znowu każdy będzie mógł sam sobie odpowiedzieć na to pytanie. Tak jak powiedziałem, 130 tysięcy lekarzy czynnych zawodowo, około oczywiście, już bez wchodzenia w liczby tak szczegółowe. Od 2006 roku wyjechało prawdopodobnie, bo to są wszystko trochę statystyki szacunkowe, ponieważ nie ma takiego jednoznacznego spisu, który twardych danych, tak? Ale szacunkowo około 10 tysięcy lekarzy <clears throat> wyjechało za granicę na stałe. Oczywiście nie liczymy jeszcze tych, którzy na przykład pracują w charakterze dorywczym za granicą. Jeżeli odpowiadając na pytanie, czy chcemy wyjechać, czy nie chcemy wyjechać, my jesteśmy tutaj przedstawicielami Porozumienia Rezydentów, które liczy już ponad 15 tysięcy członków. Przypominam, wszystkich lekarzy w trakcie specjalizacji jest około 23, więc stanowimy, no, sądzę, reprezentatywny głos lekarzy w trakcie specjalizacji. W naszym gronie przeprowadziliśmy ankietę, gdzie zadaliśmy dwa proste pytania. Czy rozważasz wyjazd za granicę w celach, znaczy, czy rozważasz wyjazd za granicę, także praktykę lekarską za granicą?
Praktyka za granicą.
Ile procent odpowiedziało na tak?
30, prawie 1/3. Prawie 1/3 odpowiedziała w ten sposób, że tak, myślimy tak.
Znaczy 1/3 na zasadniczo tak, a ponad połowa odpowiedziała, że się zastanawia, tak? Że rozważa taką opcję. 1/3 mówiła na zasadzie, że chcemy wyjechać. Natomiast na drugie zadane pytanie, czy w przypadku zwiększenia uposażenia lekarzy, tutaj było konkretne już postawione pytanie, nie można było tak ogólnikowo mówić, czy jeżeli uposażenie lekarzy wzrośnie do zapowiadanych wcześniej przez obecnego ministra zdrowia dwóch średnich krajowych, czy zostaniesz w kraju? 97% lekarzy odpowiedziało tak.
Kwestia zatem pieniędzy, ale czy także prócz tego podniesienia widzicie Państwo potrzebę innych zmian w praktyce lekarskiej, tak żeby system był bardziej przyjazny dla was lekarzy i dla nas zwykłych, przeciętnych Kowalskich czy Trzmieli pacjentów?
To znaczy problem generalnie polega na tym, że tych lekarzy nie brakuje tylko u nas. Tak? U nas mamy około 22 lekarzy na 10 tysięcy pacjentów. Tak?
Mało.
To jest mało. To jest mało. To jest bardzo niewiele, ale w Europie Zachodniej, generalnie średnia europejska to jest 3,3, czyli 33 lekarzy na 10 tysięcy pacjentów. I to tam brakuje pacjentów i to oni drenują...
Lekarzy.
Przepraszam, tam pacjentów nie brakuje, tak.
Pacjentów nie brakuje,
Niestety akurat choroba jest apolityczna i tak naprawdę traktuje równo każdego.
ale bogatsza służba zdrowia lepiej sobie z tym radzi niż biedniejsza służba zdrowia.
Zdecydowanie tak, choćby ze względu na możliwość zaproponowania lekarzom i personelowi medycznemu lepszych zarobków. I to nie dotyczy tylko akurat naszej grupy zawodowej, ale także pielęgniarek, ratowników medycznych i dopóki nie tak naprawdę rządy państw nie osiągną jakiegoś konsensusu do tego, w jaki sposób tych lekarzy utrzymać na miejscu, to no, wszystko będziemy w kropce po prostu.
Patrzę na koniec na uchwałę Naczelnej Rady Lekarskiej z 17 marca 2006 roku, podpisanego przez prezesa Konstantego Radziwiłła, dzisiejszego ministra zdrowia.
Sądzę, że to jest...
Patrzę na ustawę o zmianie ustawy o zawodach lekarzy i dentysty. Spodziewacie się Państwo, że się uda te zapowiedzi zrealizować? Pewnie w tym roku budżetowym pewnie już nie, bo jest jak jest odziedziczone, ale w przyszłym?
To znaczy, powiedzmy, przyszłość nie jest nikomu znana, natomiast możemy tylko mówić o tym, że jesteśmy dobrej nadziei i spodziewamy się rozwiązań. Rozmawiamy z ministrem zdrowia, z posłami, z politykami, przedstawiamy nam nasze racje, mówimy o naszych problemach. Często spotykamy się również ze zrozumieniem i z całkiem miłym przyjęciem. I sądzę, że jesteśmy na dobrej drodze ku temu, żeby te warunki naszej pracy się zmieniły. Nie tylko wynagrodzenie jest leży w naszym głównym postulatem.
Głównym postulatem.
Dokładnie, to jest bardzo ważne.
Jako Porozumienie Rezydentów mamy takie cztery główne obszary działalności, którymi się zajmujemy. Wynagrodzenie jest tylko jednym z nich. Pozostałe to między innymi usprawnienie procesu specjalizacyjnego, kwestia przestrzegania przepisów
Prawa pracy.
Prawa pracy oraz uregulowanie kwestii dyżurów medycznych.
Kiedy ten bieg chcecie Państwo ukończyć? Pani doktor, z Ministerstwem Zdrowia, z politykami?
Najchętniej to by było już teraz, jak najszybciej. Natomiast zdajemy sobie sprawę z tego, że to nie działa w ten sposób, tak, w życiu, że jest chwilka, zryw i łup. Na razie działam bardzo krótko tak naprawdę, bo działamy od grudnia. Oczywiście wszyscy jesteśmy pełni nadziei i wierzymy w to, że złożyliśmy to od serca czas i wierzymy w to, że uda się jak najszybciej, tak powiem.
Jadwiga Kłapa Zarecka, pełna nadziei, Krzysztof Ostaszewski, Filip Płużański, lekarze z Porozumienia Rezydentów.
I zapraszamy przy okazji na naszego Facebooka, naszą stronę.
Do kwestii medycznych będziemy w Republice wracać regularnie. Zresztą Republika Wolne Głosy powrócą za moment. Ta krótka przerwa, która przed nami, to dobry moment, by po tej rozmowie zabrać głos w dyskusji za pomocą SMS-a o treści 1 bądź 2, w zależności jak Państwo uważacie, czy tak, czy nie, czy wyższe zarobki lekarzy powstrzymałyby emigrację tej grupy zawodowej. Czekamy na Państwa głosy, wyniki już pod koniec tej części Wolnych Głosów. Zostańcie Państwo z nami.